Tak naprawdę spotyka się ludzi. Piosenka jest, czy może być narzędziem do spotykania ludzi i to jest piękne, bo daje możliwość wielu spotkań. Czasami się tego nie dźwiga, to znaczy jest tych ludzi za dużo, tych spotkań jest za wiele, one są za intensywne, ale to jest przypadłość zawodowa, że trzeba spotykać ludzi. Są tacy, którzy zmieniają życie pod wpływem piosenek, które usłyszeli, które zaśpiewaliśmy. To jest dla mnie niezwykłe, bo to jest rodzaj zaufania, którego ja nie przewidywałem i raczej też nie myślę o nim, że teraz napiszę taką piosenkę, żeby ktoś mi zaufał, albo że ktoś mi ufa, to ja teraz muszę tak napisać, żeby być wiarygodnym. Ja muszę być wiarygodnym przede wszystkim przed sobą, ponieważ poeta nie kłamie, to nie wolno kłamać. W związku z tym musi być tak, jak jest naprawdę, z pełną akceptacją słabości i swoich możliwości również.
Jest poetą, jest uparciuchem, <laughs> jest bardzo zdolnym, mimo nieumiejętności pewnych muzykiem. A co do tego, kim jest, że tak powiem, w życiu osobistym, myślę, że trwamy, tak? Czyli nie jest tragicznie.
Obrazek pod tytułem Siedzę przed maszyną, palę papierosa i nie, wtedy jeszcze nielegalnie, bo miałem 17 lat, więc co jakiś czas wychodziłem na balkon albo schodziłem na dół ze śmieciami. <laughs> Więc takim byłem niepełnym pisarzem, bo przecież nie mogłem dymić przy maszynie do pisania. Więc siedziałem i stukałem w te klawisze, pisałem 62 wiersze na wieczór, po czym dawałem jej takiej zaprzyjaźnionej nauczycielce od polskiego, która jakimś cudem umiała przebrnąć przez tę literaturę i z tych 62 wierszy mówiła, 3 wersy są dobre. <laughs> Wracając do Martina Edena, to był nie tyle drogowskaz, co to był zapalnik, tak? To był rodzaj zapalnika. Natomiast takim pierwszym właściwie drogowskazem, jaką drogą się powinno iść bez komunikowania z drogowskazem, był Włodzimierz Wysocki. Informacja o tym, że Włodzimierz Wysocki na przykład był w Polsce, tak? I że śpiewał u kogoś w domu jakieś piosenki i siedział i popijał alkohol, to było tak jakby święty, gdzieś obok był święty.
Nawiedził.
Informacja od osoby, która spotkała osobę, która spotkała osobę, która słyszała, że ktoś widział Wysockiego, to ta osoba ostatnia w kolejce to był Bóg. To był ktoś, kto w ogóle na Boga. Mówi, ty masz informację o Wysockim. To było niesamowite. Ja tak to przeżywałem. Myślę, że jak się ma jakiegoś ulubionego swojego wykonawcę, to tak się właśnie reaguje.
Jest to wszystko prawdziwe, nie jest udawane. My nie stwarzamy siebie, jesteśmy tacy. Adam też taki jest, jaki jest. On jest w rzeczywistości tak naprawdę niezmienny. Jest takim samym człowiekiem, co myślę ludzie czują, wiedzą, doceniają. Jest to wartością.
Tischner był wykładnią, ale to już tak w połowa 80., Po połowie 80. lat. W tym czasie też doszedł Brodski. Często też zaglądałem do Miłosza, ale jeszcze wcześniej, ponieważ przygotowałem się na studia do szkoły teatralnej, to zetknąłem się z François Villonem. I to też było absolutne objawienie takiej gęstości języka i tego wszystkiego, co się naprawdę w ludzkim życiu dzieje. Wręcz z taką chęcią dotykania w taki sam sposób tego życia, ale to trzeba mieć do tego odpowiednie zdrowie i charakter. No.
Muzyka, którą Adam tworzy, jest bardzo specyficzna, charakterystyczna, można bardzo łatwo ją rozpoznać. No i te przesłanie, które znajduje się w jego muzyce, też jest no, bardzo silnie odczuwalne, myślę, że dla każdego człowieka inaczej, aczkolwiek jest też bardzo wyraziste.
Napisał kilka piosenek o Biblii, o szukaniu wiary. I rozmawialiśmy również na ten temat. On mówi, słuchaj, ja nie chciałbym takiej kościółkowej czy kościelnej muzyki robić. Ja to piszę, śpiewam, bo to jest we mnie. Natomiast mogę również śpiewać o miłości, o lesie, o morzu. Napisałem to. I dla mnie to też jest bardzo istotny moment, że po pierwsze on szuka i ma w tym szukaniu jest uczciwy.
Ojciec Jarosz jest rodzajem przyjaciela, któremu powierzę najgorsze tajemnice swojego życia i powierzyłem mu najgorsze tajemnice swojego życia i wiem, co mi powie, ale ponieważ mówi to za każdym razem, to ja muszę to realizować. I on wie, że ja to będę realizował i wie, że będę się z tym zmagał i on to za każdym razem mówi.
Próbuję wydobyć te rzeczy, które są w człowieku piękne. Są głębokie, piękne, czasami są tęsknotą, czasami pragnieniem i to jest ta rzeczywistość. Może to jest powód jego sukcesu, że każdy, kto go słucha, zaczyna myśleć i nie tylko intelektem, ale trochę sercem.
Pan Bóg dla mnie jest odnośnikiem i rzeczywiście Pan Bóg jest drogowskazem, ale przyjacielem Pana Boga jest ojciec Stanisław. <laughs> Czy kolegą Pana Boga jest ojciec Stanisław.
Dobrym kolegą.
Tak, i oni mniej więcej we dwójkę mówią podobne rzeczy. A spotkałem ojca Stanisława w momencie, w którym byłem na rozdrożu nie tyle wiary i niewiary, co takiej nieumiejętności postępowania z najbliższymi, również z rodziną.
I on się pojawił, został, ja myślę, że został nasłany, tak, tak to nazwę, tak, został <laughs> nasłany przez Pana Boga, a ja w takich sytuacjach nie jestem zbytnio przyjacielski.
Przez Boga.
Jak ktoś mi kogoś nasyła i mówi teraz posłuchaj go, bo on ma tutaj coś ważnego do powiedzenia. Ja mówię, a kogo mi tutaj przysyłasz w ogóle? Ja nie, ja chcę po swojemu, tak? On mówi, nie rób po swojemu, spróbuj, zobacz, posłuchaj, jak to się robi inaczej. Bądź trochę jak Chińczyk, jak mądry Chińczyk, to znaczy ucz się na cudzych błędach, a nie na swoich. Nie bądź głupcem, tak? Ucz się na cudzych błędach, a nie na swoich.
Mam wrażenie, że tworzymy coś charakterystycznego, coś, co ma własny jakiś niepospolity kolor. I Adam jest człowiekiem, za którym jakby intuicja mi podpowiada, że podążam za nim, bo oczywiście w zespole liczy się zdanie wszystkich, jednak ta kropka nad i należy do Adama.
W sztuce wolno wszystko, w życiu nie. Sztuka się z życiem przenika i życie ze sztuką. W związku z tym jest wymagane poszukiwanie proporcji oraz źródeł oddziaływania na tak zwanego odbiorcę.
Dla mnie w ogóle twórczość Raz, Raz, Dwa, Trzy jest bardziej takim oczyszczeniem się, a potem naładowaniem z powrotem jakąś taką energią, takim przekonaniem się, że wszystko tak naprawdę jest dość proste i w sumie całe życie nie jest aż tak skomplikowane, jak nam się wydaje. I to jest takie Raz, Dwa, Trzy.
Powstaje pytanie, czy wyczerpałeś temat, tak? Czy zrobiłeś wszystko, co do ciebie należało, żeby tak to napisać, żeby nie zabrakło ani jednego słowa i żeby ani jedno słowo nie było za dużo. To jest na przykład, no, to jest jedno z pytań, które mi nie dają spokoju. I są takie pytania, które czy ja biorąc się za pisanie, piosenek, czy niekiedy wierszy, czy zdołam napisać to, co sobie zamierzam? Czy mam na tyle talentu i w którym momencie będę musiał zrezygnować na przykład przed jakimś tematem, mówiąc, nie dźwigam tego, nie umiem, nie znajdę słów, żeby to napisać. Jestem tylko przechodniem w tym, a nie innym przebraniu. Mam papierosy i drobne, i plan albo brak planu.